Czym różni się częstotliwość od wibracji? Częstotliwość jest czymś innym niż wibracja. Ja tutaj troszeczkę tak wplątuję tą fizykę kwantową. To nie jest tak ważne, co chcę powiedzieć jako znaczenie. Ważniejsze jest szersze zrozumienie pewnego mechanizmu przesuwania się naszej świadomości do światła. Czyli światło, kiedy wchodzi do naszego wymiaru, do naszego ciała, do naszej rzeczywistości, wytwarza amplitudy, które są falą. I żeby wytworzyć te amplitudy, które są falą, a ta fala nas popycha i to jest częstotliwość. Popycha, to, co nas popycha, to jest częstotliwość. I nazwa częstotliwość bierze się od... Um, słowo często jest związane z czasem. Często. Powtarzalność. Czyli częstotliwość, czyli pewien rytm, który nas e, popycha jako ta fala do przodu, żebyśmy się do przodu, po to, żebyśmy się rozszerzali. Ja to tak nazywam do, do przodu, ale to jest jakby eksplozja wewnętrzna w nas światła. To to z kolei powoduje, czyli częstotliwość jest umieszczona w czasie, w tej gęstości. I ona wzrasta rytmem i ten rytm napływu światła jest coraz częstszy, czyli coraz silniejszy. Natomiast wibracja jest przestrzenią. Czyli częstotliwość i wibracja jest ze sobą kompatybilna, korelująca, jako jedno doświadczenie, które jest jedno z drugim bardzo potrzebne, żeby rozszerzać nas, częstotliwość nas popycha, a wibracja nas rozszerza. Więc wibracja, stany wibracyjne, poziomy wibracyjne to są różne gęstości różnych rzeczywistości. Im szersza rzeczywistość, tym wyższa wibracja i tym wyższa częstotliwość, czyli wysoka częstotliwość, która jest w zasadzie taka biegnąca, czyli mocno wysoko wibrująca i mocno szeroko rozkładająca się. I to jest nasz dom. Im dalej, tym bliżej domu. Czyli przestronność, ogromna przestronność, która jest promiennym światłem, która jest wolnością, wynika z częstej częstotliwości, czyli powtarzalności, popychania nas naprzód. Co popycha naprzód tę częstotliwość, która nas wyznosi w górę spiralnie i rozszerza? Oczywiście jest to, wszystko robi to świadomość, ale nie naciskam co i jak ze szczegółami.
Pracujące.
Niesamowite. No to tak się chciałam z Wami też podzielić jako ciekawostka, że właśnie mamy podkręcaną częstotliwość, częstotliwość, która nas popycha po to, żeby wibracja była coraz wyższa, a coraz wyższa wibracja to jest rozłożenie. Im szersza wibracja, tym jest wyższa. Dobrze. Ktoś mnie też jeszcze poprosił w mailu, żeby poruszyć dzisiaj temat sakramentów, sakramentów kościelnych. To tak szybciutko, ja wiem, że nie wszystkich to interesuje w takim sensie, że ma już to za sobą, natomiast zawsze miejmy nadzieję, miejmy świadomość, że są ludzie, osoby, które dołączają pierwszy raz. Do tego ja mam świadomość, że jest tutaj bardzo dużo osób, które wychodzą z kościoła. Są z przestrzeni katolickiej i przechodzą ten taki moment braku złapania się czegoś, jakiegoś gruntu, dlatego że mają ogromny chaos, bo byli tak zdogmatyzowani w tych wszystkich przekonaniach i właśnie rytuałach, które Kościół stworzył. I, ja te, i nie oceniajmy tego ani jako dobre, ani jako złe, dlatego że wszystko ma dwa końce. Wszystko jest spolaryzowane w tej rzeczywistości. Więc to służy i nie służy. Wszystko w zależności, z której strony spojrzysz. Religie uważam, że służą na początku duchowości ludziom, którzy nie potrafią złapać się swojego wnętrza, czyli bezpośrednio Boga, potrzebują na zewnątrz złapać się właśnie rytualności, jakiegoś miejsca, jakiś, jakiegoś kultu, więc to też jest dobre jako pierwszy stopień dla osób, które tego potrzebują. Natomiast problemem, czyli jest to, jeżeli to traktujemy jako drogowskaz, to jest w porządku. Problemem jest tylko to, że ten drogowskaz ludzie zaczynają traktować jako Boga, zamiast patrzeć na cel, który drogowskaz wskazuje, czyli Bóg w religii stał się na dalszym miejscu, na pierwszym miejscu Bogiem stały się rytuały. Tak? I cała struktura tej demagogii, tej, tego kultu właśnie doktryn, e, rytualności, zasad i w tym ludzie utykają i to jest więzienie energetyczne, które jest, się nakłada na świadomość człowieka, na jego serce, które odcina się od czucia miękkości, wolności, miłości Boga, który jest bezpośrednio w sercu i zawsze na nas patrzy. Czyli na pierwszym miejscu przed Bogiem wychodzą w nas rytuały, które są ważniejsze i dajemy im ogromne znaczenie, zamiast patrzeć na cel, który pokazywał Jezus i nie wnosił żadnych rytuałów. No ktoś może zarzucić, no ale przecież na przykład chrzczenie, tak, wodą święconą. To może ja teraz właśnie tu przejdę do wytłumaczenia tego. Jezus, kiedy znalazł się w tej gęstości, w środowisku, w pewnej kulturze ludzi, rybaków, którzy żyli, na, którzy, tak akurat mówię o rybakach, bo też jest dużo konotacji wokół, wokół jego manifestacji. No przecież skoro był wegetarianinem, to dlaczego, e, bo był wegetarianinem, o czym jest w różnych apokryfach, można sobie w internecie poszukać i poczytać. Dlaczego manifestował ryby? Dlatego, że z miłości, w miłość w nim, jako światło z pozycji, którego manifestował, czyli z energii fotonowej, do której wszyscy mamy coraz większy dostęp i będziemy się coraz bardziej uczyć, jak manifestować materię w swoim własnym polu energetycznym, a nie czerpać i żebrać o nią z gęstości zewnętrznej ze świata. Więc wracając do tematu, on manifestował, bo takim środowisku był. Było to środowisko, tak jak wszystkie środowiska są jakby energetycznymi strukturami zamkniętymi, które są bardzo skostniałe w swoich przekonaniach i dostosował się, ponieważ wiedział, że w ten sposób zostanie przyjęty i w ten sposób może tym ludziom pomóc funkcjonować. Więc oni żyli głównie z ryb i żywili się rybami. Więc dostosował się do środowiska, w którym był i dlatego manifestował ryby. I teraz idąc dalej, co ja miałam powiedzieć? Co ja miałam powiedzieć o, właśnie o e, chrzcie. Więc e, Jezus, ucząc te hermetyczne środowiska, które były oparte właśnie na systemach wiary, zresztą tak samo jak dzisiaj, wiedział, że mu, Bóg w nim, który nim kierował, wiedział, że musi używać narzędzi danego środowiska, żeby do ludzi dotrzeć. Więc nie jest łatwo uczyć rzeczywistości, która jest niewyrażalna, uczyć w niewyrażalny sposób. Potrzebne było narzędzie, czyli żeby na przykład ludziom wytłumaczyć, dlaczego, żeby wrócić do domu, do rzeczywistości, za, za którą tęskni dusza i serce, Żeby to wytłumaczyć, tą rzeczywistość, która jest ulotna, jest niedotykalna, niewyrażalna, potrzebował zewnętrznych protez i mówił o narodzeniu się na nowo. Bo on przeszedł wewnętrzny proces, który on sam w sobie rozumiał, ale wiedział, że ci ludzie tego nie rozumieją. Nikt z nas tego nie zrozumie do końca, dopóki sam w sobie tego nie przeżyje. Więc stworzył, miał prowadzenie, żeby symbolami ludzi uczyć, tak? Czyli że żeby podnieść im wiarę, stworzył rytualność poprzez, że wziął na swoim przykładzie, że święty Jan, że ochrzczenie, że chrzciciel i tak dalej, to po prostu było zainscenizowany spektakl, film, teatr, żeby inni logiką, umysłem zrozumieli, że jak to i to zrobią, to się naradzają, że wtedy wchodzą w Boga, że się naradzają na nowo, stają się nową istotą i to im pomaga, bo wiara, bo uwierzyli w to przejście przez to ochrzczenie, przez wodę, pomaga im, własna wibracja się podnosi, częstotliwość, i zaczynają wierzyć, że od tego momentu ich życie się zmienia. I to ma znaczenie. Natomiast w naszej rzeczywistości cała struktura zmonopolizowanego Boga dla Kościoła przejęła sobie nad tą strukturą władzę w taki sposób, że nadała większą rangę i znaczenie rytualności, sakramentom, powtarzaniom, że one są na pierwszym miejscu niż, czyli przyjmowanie komunii świętej i tak dalej, niż autorytet samego Boga, który jest prosty i jest wszędzie. Nie jest w miejscu jednym w murach, ani nie jest w żadnym rytuale osadzonym w czasie i przestrzeni. Jest po prostu zawsze tutaj i zawsze teraz. Więc to jest problem, w czym utknęły osoby, które uwierzyły w to, czym epatuje Kościół i wystawia na pierwszy, na pierwsze miejsce, na piedestale. I dzisiaj mają te osoby problem w takim sensie, że na przykład zwróciła się do mnie osoba z takim pytaniem, która notabene pewnie tutaj też jest, bo wiem, że pisała, że uczestniczy i poprosiła, żeby to wytłumaczyć, bo znalazła się w sytuacji, gdzie środowisko, które ją otacza, jest bardzo agresywne, znaczy bardzo agresywne w sensie, wiecie, ewangelizowania i piętnowania, że jak się nie ochrzcisz, czy tam swoich dzieci i tak dalej, no to czym to grozi? Piekłem, brakiem zbawienia i tak dalej. To ja może jeszcze, jak jesteśmy przy zbawieniu, to powiem, że kochani, Jezus nas nie zbawił.
To jest też iluzja. Bo zobaczcie, jakie to jest dla wielu ludzi takie hulaj dusza, piekła nie ma, bo Jezus mnie zbawił. Jestem wolna i mogę robić, co chcę. No nie, Jezus jest, Jego droga jest twoją drogą. Jego droga jest przykładem drogi, którą ty sam w sobie masz przejść, bo to ty jesteś tym samym Chrystusem, który zbawia samego siebie poprzez przechodzenie z zewnątrz do wewnątrz, czyli to, co pokazał, porzuć ten świat. Porzuć ten świat, a porzucanie świata nie chodzi o materię, bo my materię mamy pokochać, a nie od niej uciecha, uciekać. Tak jak wiele osób ucieka w duchowość i ma wyparcie, materia jest B, bo to koncepcje, bo to, bo tamto. Nie. To ma nabrać wibracji lekkiej miłości, duch ma się połączyć z materią. To jest znowuż ta polaryzacja, którą mamy połączyć. Więc, no i się zapętliłam, wróć, więc wracając do kościoła, aha, i do tej sytuacji, o której tutaj jedna z Was pisała, i to jest straszenie. Więc jeżeli ma jesteś w takiej sytuacji, że wyrywasz się z środowiska kościelnego, bo ty czujesz, że coś jest nie tak, że coś jest na rzeczy, że, że twoja dusza cię bodźcuje i uwiera cię od środka, że, że dusisz się, bo widzisz hipokryzję, hipokryzję tego wszystkiego, że rytualność, dogmatyzm, te całe wszystkie struktury są spektaklem, w którym nie ma prawdy, nie ma, nie ma autentyczności, że ludzie udają, że kiedy tam są, to wszystko jest takie, wiecie, święto, nie będę kończyła, a dalej wychodzą do domu i dalej żyją sztampą, blichtem, czyli światem i nie ma zmiany, nie ma nowonarodzenia się, nie ma, nie ma w niebo wstępowania, jest po prostu dalej rutyna. Więc to ludzie widzą w strukturach i to ich zaczyna dusić i zaczynają od tych struktur wychodzić. Dlatego, że Bóg to jest totalna wolność. To jest kierunek, w którym jesteśmy popychani właśnie przez te amplitudy światła, które rozszerzają nas, ta częstotliwość, ta wibracja podnosi nas do rozszerzenia, do totalnej świadomości, totalności siebie, że jesteś totalnie wolna i możesz wszystko. I zobaczcie teraz, jak to, jak to, co na końcu powiedziałam, że jesteś totalnie wolna i totalnie możesz wszystko. Bo jesteś stworzona na wzór i obraz i podobieństwo Boga. Jesteś Jego dzieckiem. Jesteś Synem Bożym, córką Bożą, bo też wielu utknęło, że tylko syn, córka to już nie. No, no w ogóle wiele paradoksów jest. Więc jeżeli na obraz i podobieństwo i my w tym kierunku jesteśmy popychani w naszej ewolucji, To w tych strukturach, jeżeli zostajesz, to no nie wyewoluujesz, no kurczę, nie, wy, nie wyewoluujesz, bo to cię zdusi, to cię ciągle dusi, to ciągle cię trzyma w sztywnych ramach, gdzie ty się poruszasz sztywno i sobie nie radzisz, czujesz dyskomfort coraz większy i on cię będzie coraz bardziej uwierał. No po prostu tak jest, dlatego że te struktury nie pochodzą od Boga. Bo nie pochodzą, one pochodzą z ludzkiego ego. To, je, to, to, to ludzie stworzyli Kościół. Paweł miał na myśli Kościół duchowy, a stworzył fizyczny, ponieważ jemu też się to po, poukładało z ego. No ego po prostu się wszędzie powtrącało. No i to też jest w porządku, no bo to tak miało być. To jest gra, którą żeśmy sobie sami stworzyli. I teraz chodzi o to, że my ewoluujemy ponad zło, czyli rozumiemy, że zła nie ma, jest tylko miłość. Że myśmy to sami stworzyli z pozycji nieświadomości. I teraz idziemy dalej i zaczynamy rozumieć, że wszystkie rytuały, wszelkie zdogmatyzowane struktury, wszystkie systemy wiary, przekonań, kultura, wszystko to są struktury energetyczne, które nas spowiły i które zamknęły nasze światło. I my wychodzimy teraz ze wszystkich struktur, oprócz religijnych, ze wszystkich struktur, religijnych również, ponieważ to już jest, no nie pasuje do nowej ziemi, nie pasuje do nowej rzeczywistości, w której jest tylko miłość i prawdziwy Bóg, który jest no totalnie wolny, jako miłość. Jest miłością, której się nie da zamknąć w żadnych szablonach, w żadnych rytuałach, w żadnych przekonaniach. Ona nie jest, miłość jest nieuwarunkowana niczym, jest wolna. Więc jeżeli masz w swoim środowisku takie osoby, które cię tak na siłę ewangelizują, to od razu w tym nie walcz, nie rozmawiaj z nimi, nie ma to sensu. Dlatego, że, e, e, dlatego, że kto mieczem wojuje, od miecza, od miecza ginie, a zauważ, że te osoby właśnie mieczem wojują, chcą walczyć, bo to jest ego, które chce walczyć o swój, o swój system przekonań, że moje jest mojsze i prawdziwsze niż twoje i to musisz też puścić. To musisz puścić. Zwróć uwagę, jak takie os- od takich osób, kiedy próbują cię na siłę straszyć, że jak się nie ochrzcisz, czy jakiegoś sakramentu nie przyjmiesz, to nie będziesz zbawiony. Co czujesz w tym momencie, kiedy ci to mówią? Czyli miej kontakt z sercem, bo serce ci zawsze pokaże prawdę. Czy czujesz lęk?
Czy czujesz, że to cię zamyka? Czy czujesz, że coś ci tu nie pasuje w tej mowie? Jeżeli czujesz zgrzyt, czujesz lęk, czujesz niezgodę, to serce właśnie cię uczy, że to jest nieprawdziwe. Na tym to właśnie polega, bo Bóg to jest miłość. Miłość nie oczekuje od ciebie niczego. Dlaczego Bóg miałby cię kochać tylko pod warunkiem, że się ochrzcisz? Dlaczego miałby cię kochać, miłość miałaby cię kochać tylko pod warunkiem, że będziesz przyjmować Komunię Świętą? Dlaczego? Pytam, dlaczego? Uzasadnienie na tle miłości. Zobaczcie, jakie to jest irracjonalne i nielogiczne na tle miłości. To są struktury, które kiedyś były potrzebne, już nie dzisiaj. Dzisiaj jest inna energia na tej planecie. Jest energia świadomości, totalnej świadomości, do której jesteśmy prowadzeni, że nie musisz niczego, jesteś wolna, bo ty jesteś już miłością, o którą nie musisz żebrać i nie musisz nic dla jakiegoś zewnętrznego Boga robić, żeby cię kochał. Jest niesamowite, w czym my żeśmy tkwili. Więc, ale powiem też jeszcze drugą stronę, że jeżeli masz taki konflikt w rodzinie, wśród swoich najbliższych i widzisz, że na przykład twoje dziecko bardzo chce iść do komunii, bardzo chce jakiegoś sakramentu, to też nie walcz i z miłości pozwól mu to robić. Miłość akceptuje wszystko, nie nadaje niczemu znaczenia. Po prostu rób wszystko, żeby płynąć, żeby płynąć, czyli dla innych. Ale ty nie musisz sobie czegoś i siebie do czegoś zmuszać. Po prostu dawaj przyzwolenie, żeby płynąć i dawaj możliwość płynięcia innym. Więc nie trzymajmy się jakiejkolwiek formy walki z czymkolwiek i z kimkolwiek. No dobrze, mam nadzieję, że odpowiedziałam na to pytanie, o które zostałam poproszona.
Może się z tego.
Staję po prostu w, w otwartym portalu, poddaję się prowadzeniu, żeby przepływało to, co wszystko jest nam potrzebne, jako kody wibracyjne, jako wiedza, która przepływa, która jest e, potrzebna do zaadoptowania przez nas. Ogólnie po prostu jest to przestrzeń, którą tworzę, w której no, możemy kumulować swoje światło i e, wzrastać w wiedzy wielowymiarowej, która, e, w, e, przez, w której prowadzi nas e, kochający, ja nazywam Boga kochającym światłem. Kochani, energia się bardzo zmienia, bardzo przyspiesza i ten stan świadomości, który jest nam kierunek pokazywany, to jest nasz dom i to jest stan, w którym się uczymy e, bycia, stabilnego bycia, bo właśnie w taki sposób się przesuwamy, a świat na zewnątrz jako życie, które jest tylko energią, która płynie, po prostu się będzie coraz bardziej zmieniać i będzie dobre, po prostu będzie dobre. My nie nadajemy już temu żadnego znaczenia, nie idziemy za energią starego świata, bo naprawdę będą się różne wielkie rzeczy działy, które niekoniecznie będą w oczach wszystkich pozytywne, ale pewne rzeczy muszą się wydarzyć, dlatego że energia planety się wyrównuje do piękna i muszą pewne rzeczy się wydarzyć, a pamiętajmy, że z chaosu, to z chaosu wyłania się równowaga. Poprzez zapadanie się otwiera się nowa rzeczywistość. Zapadanie się starej poprzez chaos otwiera się nowa, nowa rzeczywistość. Dobrze. No to będziemy w takim razie przechodzić do celebracji, więc zapraszam w cudowną podróż. Sama jestem ciekawa, jak to będzie. Więc tak się energia zmienia w prowadzeniu nas wszystkich, bo to nie tylko we mnie, ale to jest cudowne, dlatego że ekscytujące, bo jest nierutynowe, jest takie świeże. Więc zapraszam Was, kochani, w cudowną podróż. Siadajmy sobie wygodnie lub się połóżmy, jak kto woli. Zamykamy swoje oczy i zanurzamy się do wewnątrz, łącząc w sobie te dwa święte bieguny, góra i dół, niebo i ziemia, zewnątrz i wewnątrz, lewa, prawa, światło i ciemność. Te dwa bieguny, które były spolaryzowane przez całe nasze inkarnacyjne doświadczenia w tej gęstości. Właśnie teraz, w tych czasach, uczymy się, jak je w sobie łączyć, by nauczyć się patrzeć jako to jedno, jedno, jedno oko, jak nauczał Jezus. Kiedy to oko jedno w sobie rozwiniesz, poznasz prawdę, która uczyni cię wolnym. I ta prawda to jest miłość, która jest niespolaryzowana, jest łącząca w sobie wszystko i widząca wszystko z jednej pozycji, czyli samej siebie. I to jest właśnie cel naszej podróży, która też jest iluzją przesuwania się gdzieś, ponieważ nie ma gdzieś. Wszystko jest tutaj, w tym jednym, które po prostu się w nas otwiera jako nowa percepcja która się do nas przybliża. Inaczej jeszcze to ujmując, zasłona iluzji, która nas w polaryzacji dzieliła, zaczyna się coraz bardziej rozpuszczać, rozrzedzać i coraz bardziej w tej nowej perspektywie, nowej świadomości, nowej energii, nowej percepcji zaczynamy odkrywać magię, zaczynamy odkrywać nowy świat, który dalej jest światem formy osadzonej w przestrzeni i czasie, ale przestrzeń i czas w tej nowej kanwie wyższej częstotliwości, szerszej wibracji jest płynna. Nie jest już taka gęsta, skostniała, zamknięta, ale jest tutaj wszystko bardziej miękkie, płynne, nielogiczne, wielowymiarowe i przede wszystkim tutaj wszystko jest kochające. Czyli świadomość bawi się dalej. Bóg w nas bawi się dalej. Piękną przygodę celebracji samego siebie, miłości poprzez różnorodność możliwości. Całe nowe spektrum wachlarza różnorodności, możliwości, perspektywy patrzenia w różny sposób, nowy sposób, dotychczas nieznany sposób, czyli poznawania nowych energii, przez pryzmat których coraz bardziej będziemy patrzeć nowymi oczami z poziomu zachwycania się miłością, jaka piękna ona jest i jakie piękne rzeczy poprzez nas tworzy. Jest to świat płynnej magii, nowych form wyrazów miłości, nowego kunsztu, finezji, sztuki, która to wszystko, co wymieniam, pochodzi z głębi, do której jesteśmy w sposób magnetyczny wciągani jako przesunięcie naszej świadomości do wielowymiarowości, do jej magicznej przygody.